Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, Poranek S dwadzieścia cztery. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Mateusz Targoś, drugi zastępca prezydenta Mysłowic. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
I o tak od razu zapytam w związku z tym, o co za chwilę będę chciał także pytać, czy pan przyjechał do nas tramwajem, czy nie?
Jeszcze nie, ale być może będzie to niedługo możliwe.
Może kiedyś też do naszej redakcji będzie linia, tak będą rozbudowane linie tramwajowe, ale właśnie już tak bardziej poważnie mówiąc, to o torowiskach tramwajowych, które będą remontowane, porozmawiamy, bo w Mysłowicach takie duże rzeczy będą się działy. Niedawno podpisano umowę. To ważna, bardzo ważna inwestycja.
Bardzo ważna, można powiedzieć, że właściwie historyczna, jeżeli chodzi o skalę przedsięwzięcia realizacji takiego zadania inwestycyjnego. Mówimy w tym wypadku o, o umowie, która została zawarta kilka dni temu, w ubiegłym tygodniu. Dokładnie dwudziestego maja podpisaliśmy umowę z jednej strony my jako gmina Mysłowice, z drugiej strony Tramwaje Śląskie z generalnym głównym wykonawcą realizacji tego zadania. I mówimy o, o modernizacji linii numer czternaście. Ona co prawda na razie, panie redaktorze, przez państwa studio nie przejeżdża, natomiast no, nie znamy losów rozwoju, czy to metropolii, czy to tych tramwajów śląskich, komunikacji miejskiej. Być może kiedyś w przyszłości, tak.
Ale póki co wiemy na pewno, że ta umowa na podpisanie, umowa na remont, na przebudowę, wielką inwestycję tramwajową jest. Re-, rewolucja, wręcz nazywacie to w Mysłowicach.
Bardzo wielką, tak. Rewolucja. Rewolucja, tak. pięćdziesiąt, blisko pięćdziesiąt pięć milionów złotych to kwota, na którą opiewa cała umowa. Mówimy o, o rewolucji z tego względu, że główne arterie, główne ulice w, w centrum miasta, które niestety często w godzinach tych porannych, w godzinach popołudniowych, kiedy większość z nas, czy większość mieszkańców Mysłowic, czy tych miast ościennych kończy pracę, no są bardzo mocno zakorkowane. Mówimy o ulicy Bytomskiej, o ulicy Starokościelnej, ulica, również ulica Szymanowskiego i ulica Powstańców. To te ulice, przez, przez które linia tramwajowa numer czternaście przebiega. Będzie się to pewnie wiązało z no, trudnościami w ruchu i, i pewnymi komplikacjami, dodatkowymi objazdami, ale bardzo mocno wierzę, że mieszkańcy będą wytrwali, że cierpliwość weźmie górę. Trochę musimy pocierpieć, żeby już, już niedługo, już w przyszłym roku było dobrze, było sprawnie, żeby to torowisko, cała infrastruktura drogowa została naprawiona i, i nam wszystkim żyło się lepiej.
To już tak bardziej w szczegółach, na czym ta rewolucja będzie polegała, czyli czego, w jakich etapach, ilu różnych działań mogą spodziewać się mieszkańcy.
O, tych zadań jest wiele. Ta, ta praca jest tak naprawdę teraz na etapie opracowywania takich poszczególnych harmonogramów, dzielenia tej pracy na, na konkretne etapy. Na pewno będziemy wymieniać całą nawierzchnię drogową, począwszy od tego pasa, po którym jeżdżą samochody. Również torowisko zostanie włącznie z tymi podkładami, sieciami, które, które biegną nieco niżej, wymieniane. Ale warto też w tym miejscu wspomnieć o, o wielu innych inwestycjach, które przeprowadza Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej w Mysłowicach, czyli rewitalizacji tych kamienic, które właśnie w okolicy modernizowanej linii tramwajowej są usytuowane, więc nie tylko torowisko, nie tylko droga, ale również ta infrastruktura, lokale mieszkaniowe, to wszystko będzie w ramach, no może nie jednego zadania, ale kilku pomniejszych składających się na to, że, że chcemy, aby Mysłowice nabrały blasku, aby, aby żyło się zdecydowanie przyjemniej i lepiej mieszkańcom.
Konsorcjum firm N D I ma wykonać te inwestycje nie później niż do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To mieszkańcy, jak tak słuchają nas, pewnie może niektórzy ciesząc się, łapią się za głowę, myślą sobie, no to będą utrudnienia.
Będą utrudnienia, nieco ponad rok te utrudnienia trwać będą, ale tak jak wspomniałem wcześniej, panie redaktorze, wierzę, że no, każdy z nas chwilę cierpliwości, mocno zagryzie zęby, pocierpimy przez nieco przez ponad rok, natomiast wierzę, że potem przez bardzo długi czas będziemy w stanie wykorzystywać tą nową, mam nadzieję, że bardzo długo nam służącą infrastrukturę i będzie nam po prostu sprawniej, lepiej i szybciej można się, oczywiście w ramach obowiązujących przepisów, ale, ale szybciej, sprawniej, bez narażania naszych samochodów, czy to, czy to komunikacji miejskiej na niepotrzebne naprawy i wymiany tych, tych części, które, które są bardzo często uszkadzane.
Często zdarza się, że się udaje wykonać, czy może bardziej udaje, to brzmi jak ślepy fart, że powiad-, po-, powiedzie się i, i jest inwestycja skończona przed terminem, ale załóżmy, że była do trzydziestego września, przenieśmy się do pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak Mysłowice wyglądają?
Wyglądają znakomicie, panie redaktorze, komunikacja miejska, linia tramwajowa numer czternaście działa i funkcjonuje znakomicie jak, jak nigdy dotychczas, można powiedzieć. Mieszkańcy bardzo cieszą się, dziękują za to, że ta inwestycja jest już za nami, że to zastanie, zadanie zostało bardzo sprawnie, skutecznie, bez stosunkowo niewielkich obciążeń dla ruchu drogowego w centrum miasta zrealizowana. No i żyje się nam od, od, od ostatnich kilku godzin lepiej, sprawniej i będziemy teraz korzystać z tego zadania.
Na szczepionki, gdyby ktoś tramwajem pojechał, to jeszcze trzeba będzie przed zakończeniem remontu się wybrać, ale punkty szczepień są w mieście także.
Są w mieście, tak. Mamy w mieście uruchomionych dwanaście punktów, które działały do niedawna. To przychodnie, prywatne P O Z-y, również szpital miejski, szpital prywatny, który u nas funkcjonuje. Natomiast z początkiem maja uruchomiliśmy również punkt szczepień powszechnych, tak zwany masowy punkt szczepień. To takie punkty, które powstają sukcesywnie w każdej kolejnej gminie, nie tylko województwa śląskiego, nie tylko w Mysłowicach, ale, ale również w całej Polsce. No i my od czwartego maja rozpoczęliśmy szczepienie mysłowiczan, ale również wszystkich osób, które są chętne, zainteresowane tym, żeby szczepić się, żeby przyłożyć tą swoją małą cegiełkę do tego powrotu, bardzo wyczekiwanego powrotu do normalności. I bardzo serdecznie z tego miejsca, jeśli, jeśli mogę, to zapraszam. Mysłowicki punkt szczepień powszechnych znajduje się w hali Mosirowskiej przy ulicy Jasińskiego dwa. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do skorzystania z naszych, z naszych usług.
No oczywiście szczepienie to, czy szczepienia to pojęcie ogólne, są jeszcze rodzaje szczepionek, ale tak czy inaczej, już bez względu na to, jaka, jaki byłby wybór szczepionki, warto się zaszczepić i zachęcamy do tego.
Zdecydowanie warto. U nas tych szczepionek jest kilka do wyboru. Początkowo mieliśmy, mieliśmy do dyspozycji tylko i wyłącznie AstraZeneca oraz Johnsona, tą szczepionkę jednodawkową. W najbliższych dniach, tak naprawdę z, z początkiem czerwca ruszamy z pełną pompą. Mamy bardzo duże pokłady w szczepionki, która jest bardzo mocno pożądana na rynku, czyli Pfizera. Nie chciałbym tutaj zachęcać wszystkich do wyboru jednej, drugiej, trzeciej czy czwartej szczepionki dopuszczonej.
Zachęcamy do szczepienia, wykorzystywania każdej z szczepionek, czy to, czy to Pfizera, Moderny, AstraZeneca, czy Johnsona. Ważne, żeby się zaszczepić, ważne, żebyśmy byli wszyscy zdrowi i mogli wrócić, tak jak mówiłem wcześniej, do bardzo, bardzo wyczekiwanej przez nas wszystkich normalności.
To a propos zdrowia, a nawet życia, warto powiedzieć, że trwa usuwanie niebezpiecznych odpadów z Mysłowic. To także rewolucja, można powiedzieć.
Także rewolucja, także historyczne, muszę uznać.
Bardzo dużo rewolucji w Mysłowicach.
Bardzo dużo rewolucji, bardzo dużo się dzieje, wiele e, zaległości historycznych, wiele zaległości infrastrukturalnych, niestety również e, bardzo, bardzo duże składowisko niebezpiecznych odpadów. Ja e, wspominałem również tutaj u Państwa e, podczas poprzedniej wizyty o tym, osiem tysięcy ton niebezpiecznych odpadów. E, Przedsięwzięcie opiewa na kwotę blisko dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych. No, kwota historyczna, nieporównywalna. Szkoda, że, że, że ta kwota musi być przeznaczona na to, żeby te odpady wywieźć, a nie można tego zainwestować na przykład w wymianę infrastruktury drogowej, modernizację linii tramwajowych czy masę innych zadań, które również realizujemy na terenie Mysłowic. Natomiast rozpoczęliśmy, nie tak dawno wyjechał pierwszy, pierwszy samochód, który miał na sobie dwadzieścia mauserów, dwadzieścia takich pojemników z niebezpiecznymi odpadami. Około dwudziestu ton wyjechało na tym pierwszym samochodzie. Na ten moment wywieźliśmy około sześciuset ton niebezpiecznych odpadów. Ta ilość będzie sukcesywnie też wzrastać, ponieważ początkowo rozpoczynaliśmy od wywozu jednego samochodu w ciągu dnia, natomiast w kolejnych dniach teraz wywozimy po dwa pojazdy, czyli około czterdziestu mauserów, czterdziestu, czterdziestu ton wyjeżdża każdego dnia. No i sukcesywnie, jak tylko będzie możliwość infrastrukturalna na tym placu, na którym firma wykonująca, czy właściwie konsorcjum firm wykonujące to zadanie będzie miało możliwość zapakowania, pozwolę sobie użyć takiego kolokwializmu, tych samochodów tymi pojemnikami na, z niebezpiecznymi odpadami, to będziemy tych, tych odpadów wywozić trzy, potem cztery. No i wierzę, że zgodnie z, zgodnie z tymi terminami, które są założone, czyli z końcem października tego roku, tempo bardzo, bardzo duże, e, odpady niebezpieczne z Mysłowic wyjadą, mieszkańcy będą mogli odetchnąć bardzo szeroko ulgą i wtedy ten przysłowiowy szampan e, no, będzie mógł wystrzelić e, w momencie, w którym ten plac będzie całkowicie wyczyszczony z, z tych odpadów. Później oczywiście będzie trzeba zająć się tą działką, e, rekultywacją tego terenu, e, ale to już jakby zadania kolejne.
A urząd prowadzi też kontrole niezapowiedziane. Na przykład chyba nawet dziś, czy w ostatnich dniach była taka kontrola.
No tak, tak naprawdę te kontrole odbywają się każdego dnia. Różne osoby kontrolują.
Tylko nie zawsze się o tym publikuje informacje na stronie.
Nie zawsze tak. Chcemy też trochę sprawdzić, zweryfikować to, jak przebiegają te prace, jeżeli chodzi o konsorcjum. Czy to ja, czy to pani naczelnik Wydziału Ochrony Środowiska, również pan prezydent Dariusz Wójtowicz kontroluje to miejsce.
Straż Miejska, która też bardzo mocno wspiera nas w realizacji tego zadania, Państwowa Straż Pożarna, Komenda Mysłowicka również bardzo często gości na składowisku tych odpadów, czy to wspomagając konsorcjum realizujące to zadanie, czy to zabezpieczając troszeczkę, podpowiadając. No, Straż Pożarna też jest wyposażona w bardzo specjalistyczny sprzęt, więc, więc też gdzieś cały czas monitoruje, służy, służy pomocą.
Inwestycji w Mysłowicach jest więcej, schronisko między innymi na przykład.
Między innymi schronisko, bardzo, bardzo mocno wyczekiwana inwestycja przez wszystkich mysłowiczan, mysłowiczanki, każdego, kto, komu los zwierząt, naszych przyjaciół, czworonogów jest bliski, ale nie tylko czworonogów, bo również inne zwierzęta zdarza się, że do tych schronisk niestety, ale trafiają. Jesteśmy na etapie weryfikacji tego, tych ofert konkursowych, które do nas, do magistratu spłynęły. W piątek zakończyło się, zakończył się ten termin, kiedy, kiedy te oferty konkursowe napływały do magistratu. Nastąpiło otwarcie tych ofert konkursowych. Teraz zespół, komisja weryfikuje wszelkie względy formalno-prawne. No i mam nadzieję, bardzo głęboko wierzę, że to bardzo wyczekiwane i obiecywane mocno przez nas zadanie, to przedsięwzięcie będzie mogło w najbliższych dniach, tygodniach zostać formalnie ogłoszone, że ten wy-, wykonawca zostanie wyłoniony, no i przystąpi niezwłocznie do realizacji tego zadania, tak żebyśmy mogli bardzo szybko to schronisko naszym pupilom, naszym przyjaciołom czworonogom w pięknym możliwie sposobie oddać.
Dużo zdrowia.
Bardzo serdecznie dziękuję, również życzę panu redaktorowi, wszystkim państwu bardzo dużo zdrowia.
Oczywiście wszystkim mieszkańcom, wszystkim widzom także. Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był pan Mateusz Targoś, zastępca prezydenta Mysłowic. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.